E, witam w ogóle, dzień dobry. E, z tą Skodą walczę dalej. E, do tego incydentu <clears throat> z brakiem zapłonu chciałem wrócić, bo no odpaliła i dzisiaj już pali, wczoraj kilkanaście razy, dzisiaj to samo. I pewnie będzie palić, dopóki właściciel tego nie zabierze i zadzwoni do mnie, że słuchaj, bo mi auto nie odpala. E, to tak. Jeśli chodzi o pompę paliwa, ja ją słyszałem, ona normalnie się uruchomiła. E, jeśli chodzi o połączenie ze sterownikiem, też było, bo diagnoskop podpinałem. E, kontrolki, wszystkie check, wszystko świeciło, więc tutaj jakiegoś braku zasilania ewentualnego na sterowniku wykluczam. Oczywiście nie mierzyłem, bo to tak trochę objawowo, wiecie, nie chcę błądzić, bo żeby nie spędzić tutaj kolejnych dni nad takim autem. Postanowiłem dobrać się do czujnika i go po prostu najzwyczajniej wymienić, a że mam taki czujnik, no to go po prostu wymienię i zobaczymy, co będzie dalej. Mitsubishi Colta, takiego, takiego wiecie, miejskiego wojownika, można powiedzieć. No auto kupione do pracy za śmieszne pieniądze. Wygląda tak sobie, powiem Wam, że było obklejane auto. No i to złazi wszędzie ta folia. Jest takie trochę pstrokate, ale ogólnie technicznie jest fajnie i w środku naprawdę yy, za taką kwotę, nie wiem, tam około czterech tysięcy, to powiem Wam, że naprawdę myślę, że okazja. Korozyjnie też nie jest źle. Jeśli chodzi o ilość rudej, to jest yy, bardzo mało. To są tylko jakieś takie punktowe rzeczy. Wydech cały, silnik bez wycieków. Totalnie suchutki, pięknie pracuje, ładnie ciągnie. Ze skrzyni jest jakieś takie zapocenie i tutaj będzie na gumie drążka stabilizatora jest luz, co objawia się takim puknięciem po, przy najechaniu na próg, na nierówność, tylko musimy to najechać nie równo kołami, tylko najpierw jednym, później drugim, żeby tak autem zakołysało i wtedy jest takie tuk-tuk z tej strony. To te gumy trzeba będzie wymienić. Same te końcówki, te łączniki na razie jeszcze się trzymają, więc nie będziemy szukać tutaj szczęścia. No i, i co jeszcze jest problem? Problem jest z drugą sondą. Sonda tutaj za katalizatorem, wtyczka idzie do kabiny, czyli gdzieś pod siedzeniem. Musi być połączenie i ja sobie już podpinałem, jest błąd samej grzałki. Więc tak, żeby się dostać do kostki, o, to ona jest tutaj w tym miejscu pod tunelem z nawiewem, także trzeba było tutaj się dogrzebać do, no fotel sobie podnieść. Ja jeszcze ściągnąłem tunel środkowy, ale to tylko dlatego, że nie, nie wiedziałem, w którym miejscu jest łączony. Widziałem, że kabel tam idzie, myślałem, że gdzieś to tam w tunelu. No trudno, tak czasem bywa. No i co? No mamy tutaj wpięty multimetr w W kostkę dwa białe przewody. Jak mniemam, no to grzałka sondy. No i oporności nie mamy żadnej. A pewnie powinno być kilka ohmów, nie wiem, tak strzelam, pewnie jest osiem, nie wiem, siedem, plus minus, nie? No ale jakaś powinna być. Natomiast tutaj wychodzi na to, że mamy obwód otwarty, czyli co? To by było takie proste. Porównania macie sondę, jakąś taką uszkodzoną sondę, tylko w inny sposób. Tutaj akurat grzałka jest sprawna i mamy oporność dziewięć ohmów. To jest jakiegoś Opla, więc no myślę, że tam plus minus będzie podobnie. Mam dzisiaj nową sondę, ten sam producent co oryginał. No i tutaj macie oporność grzałki, także one tak, tak właśnie mają w granicach kilku ohmów. Właśnie się zabrałem za wymianę gum stabilizatora Mitsubishi Colt. Zobaczcie, tutaj taki patent był. Kawałek dętki, nie wiem, rowerowej czy jakiejś takiej. O, i to było podłożone tak, żeby ten łącznik nie stukał, znaczy łącznik, ten drążek, żeby nie stukał. No, tutaj mamy nowe gumy. Koszt ich to jest około tam trzynastu do czternastu złotych za sztukę. No a tutaj to nie wiem, co autor miał na myśli, no ale samą inicjatywę trzeba pochwalić, bo coś tam próbował ktoś przynajmniej zrobić, tak. No i pewnie jest szansa, że przez jakiś czas, dopóki ta guma ściskała, to też mogło być ciszej. Kiedyś widziałem taki patent, że ktoś tutaj dookoła drążka, pomiędzy tą gumę a drążek gwoździ nawtykał i też trzymało. Także no, sama inicjatywa na plus, natomiast jaki jest sens, skoro to kosztuje kilkanaście złotych, to nie wiem. Dobra, zakładamy. Wyższa chwila chyba wymienić opony na letnie, bo powiem Wam, że jak nie wiosenne przymrozki, to zimnej Zośki. Pomyślałem sobie, że muszę to zrobić przed Bożym Ciałem, bo po Bożym Ciele znowu zima się ściele. No i by nawet nie było okazji na letnich pojeździć. A tak naprawdę to tak skutecznie się rozmijamy z żoną, że po prostu no nie było kiedy tego zrobić. Jak żona była w domu i auto było w domu, to znowu ja nie miałem albo czasu, albo podnośnika. No, zresztą nie zabiegałem o to zbyt mocno, muszę Wam się przyznać. No ale dobra, żarty się skończyły, wymieniamy, bo szkoda opon. Nowe kupiłem jesienią. Ciśnienie sprawdzone w oponkach. Pilnował tego nadzorca, jak widać czujnym okiem. Bunia, daj znać, że żyjesz. Dobra, podniosła oczy. Żyje. Skoda stoi kolejne dwa dni. Kluczyk, wąchaj Skoda kluczyk. Wymieniłem czujnik po prostu. Tak wiecie, na pałę trochę.
No i pali. Pamiętacie myjkę wysokociśnieniową WAPA? Ja kiedyś tam nagrywałem już materiał na ten temat. Nie wiem co to. A, pasta, pasta z tubki. Położyłem tubkę z tą brems, coś tam do, do hamulców i wykapało. Dobra, myjka, taki model S C siedemset trzydzieści. Ja ją taka zdobyczna dostałem, można powiedzieć, w prezencie. I później próbowałem ją uruchomić sam, nie wyszło. Później oddałem ją do takiego majstra, który też miał ją uruchomić. I połowiczny sukces jest, chociaż ja tego jeszcze nie sprawdzałem. Mianowicie sukces jest taki, że pompa prawdopodobnie pompuje i daje ciśnienie, natomiast mamy dziurawy kocioł podgrzewający wodę, więc tu wchodzi, jest wężownica nawinięta w środku i to ciśnienie traci się tam i w kotle po prostu jest woda. To fajna myjka to była kiedyś, tak? Problem jest taki, że do tych wapów, do tego modelu w gwiazdę ona ma pompę, nie ma żadnych części. Trzeba jakoś tam kombinować, no i to ogólnie taki ślepy zaułek. No ale dobra, do celu. Pan, który to ogarniał tą myjkę, powiedział, że gdyby tutaj z tego wyjścia podłączyć lancę już bezpośrednio, zakuć sobie lub zrobić redukcję, no to ona będzie myć się zimną wodą, będzie działać. Szkoda, że ten kocioł nie działa, bo ja mam już jedną taką myjkę na zimną wodę. A ta w zasadzie no, tu stoi w warsztacie i tak zajmuje miejsce. Zobaczę, rozbroję ten kocioł, wyciągnę go, zobaczymy. Może ta wężownica, bo mm, najprawdopodobniej to stało się dlatego, że po prostu, wiecie, ktoś to zostawił z wodą w środku. To stało y, długi czas gdzieś tam w jakiejś stodole. No i najprawdopodobniej warunki atmosferyczne, czyli mróz, temperatura zrobiła swoje, czyli pękło to w środku, gdzieś tam rozsadziło i ta wężownica jest uszkodzona. Natomiast jak ja ją dostałem zaraz po tym, to próbowałem odpalać, yy, znaczy włączyć ją i ona normalnie kocioł startował, yy, leciał dym, yy, gorące tutaj spaliny się wydobywały, więc ten kocioł jakby był sprawny, no ale, ale to wszystko było. No niestety takie urządzenia nieużywane, jak leżą gdzieś tam latami, no to też nie, nie służy im to, to musi pracować. Zobaczcie, przed chwilą jeszcze było całe, a teraz już porozkręcałem. Trzeba będzie to do mechanika zawieźć, żeby poskładał. Pokażę Wam, bo ja sobie pomyślałem, że tą wężownicę może by naprawił, może by pospawał. I okazuje się, że geniusze mojego pokroju chodzą po całym świecie. A tu jest wężownica.
I ona już była naprawiana nie tylko w jednym miejscu, ona się składa z dwóch części. To jest część zewnętrzna i jest spawana w dwóch miejscach, albo nawet więcej, nie wiem. Mniejsza o to. I to jest część wewnętrzna, którą się da wyciągnąć normalnie. I ta tym razem pękła. Ona, jak widzicie, jest pospawana cała. Ja wątpię, żeby to był efekt, żeby to był efekt ciśnienia, czy żeby się to przepaliło, bo to jest rura naprawdę bardzo gruba. To w, w dzisiejszych myjkach to pewnie połowy tego materiału nie ma. To nawet powiem Wam, że ten kawałek spirali ciężko jest podnieść w jednej ręce. I to jest efekt zmrożenia po prostu najzwyczajniej. Tylko i wyłącznie zostawiona myjka, zamarzło i porozsadzało. Wiem, gdzie się leje. Leje się w tej części tutaj gdzieś od środka, nawet tutaj woda jest. Ja sobie zaraz to dmuchnę powietrzem, to będzie widać. I tylko w tej części być może, tak sobie pomyślałem, że no zrobię tak jak tutaj zrobili, nie? Wyszlifuję tutaj kawałek i, i no co, no zespawam to migomatem od zewnątrz i od wewnątrz i, i może to będzie szczelne, nie? A jak nie, no to cóż, to, to jest taki eksperyment, bo, no bo do tego części już nie kupimy, tak? A nawet gdyby były, to chyba nie miałbym ochoty kupować części do tego, bo to wiecie, dzisiaj kupicie wężownicę za kilka stówek, a jutro wam padnie pompa, do której i tak już części nie dostaniecie, albo jakiś przekaźnik, czy, czy tam inne elektroniczne ustrojstwo, które po prostu czymś tam zawiaduje, no i będzie problem. Także jeśli da się to w gospodarczy sposób uruchomić, to owszem, a jeśli trzeba będzie coś kupować, to ja już tu pasuję. Ewentualnie dorobić węża i myć to zimną wodą, póki ta pompa jeszcze, póki ta pompa jeszcze działa. Pospawałem jak umiałem, trzeba to do kupy teraz poskładać. No mam nadzieję, że ten kocioł ruszy, a nawet jak nie ruszy, to wiecie, już nie będę musiał żadnych zakuwać dziwnych węży, tylko podłączę tak jak to oryginalnie było i będzie działać. No jak widzieliście, kocioł wystartował. Sukces jest taki, że wystartował. To po pierwsze, bo to urządzenie nie, nie pracowało tak na dobrą sprawę kilkanaście lat może. Ciśnienie jakie takie buduje, nie ma szału, żeby nie było zbyt kolorowo, ale nadrabia temperaturą, wodę grzeje gdzieś do około siedemdziesięciu stopni bez problemu. Mam już tutaj kontrolka zaczęła mrygać od poziomu oleju napędowego. Ten olej napędowy swoją drogą to też tak, taki zdobyczny razem z maszyną, więc już nie będę dzisiaj kombinował. Tutaj musiałem połączyć wężyk, tu był coś a la kranik, nie wiem co tu było. To pękło po prostu i paliwo ciekło, ale to z tym sobie poradziłem.
Tam jest filterek, filterek czyściutki, bezproblemowo. Myślałem, że tam będzie jakiś smar, glut. No i co? No, pojawiło się światełko w tunelu. Fajnie, żeby ta maszyna y, zaczęła działać i cokolwiek robić, niż stać tutaj i zbierać kurz. Bo tak jak mówiłem Wam wcześniej, jeśli się nie da tego uruchomić, y, tak żeby coś z tym robić, no to po prostu idzie na złom. Nie będę kolekcji robił. Dobra, myślę, że jak się zatankuje, y, tam jeszcze przy dyszy wodnej jest nieszczelność, także woda jeszcze gdzieś tam bokiem ucieka. Myślę, że jeszcze się to ciśnienie zwiększy, jak się to uszczelni wszystko. No nie wiem, sam w sumie sobie nie wierzę, że to zaczęło działać.